Jeśli chociaż trochę dłużej grasz na gitarze, to wiesz, że tym, co co jakiś czas nas spotyka, jest zastój w efektach i towarzyszące temu zniechęcenie. Może ono być większe, może być mniejsze, ale zawsze jest przynajmniej trochę problematyczne. Po pierwsze, to jest zupełnie normalne, po prostu to się zdarza. Jeśli akurat jesteś w takim momencie, to nie przejmuj się tym zbytnio, nie analizuj tego, po prostu to jest normalne, ale to, co potrzebujesz wiedzieć, to to, jak sobie z tym radzić, żeby ten okres trwał jak najkrócej i żeby jak najszybciej znowu przejść w ten etap fascynacji, pasji do grania i tym samym też efektów w ćwiczeniach. I w tym filmie chciałem powiedzieć o kilku sposobach, jak ja sobie z tym radzę i mam nadzieję, że będą dla Ciebie także pomocne. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Jeśli ten film będzie dla Ciebie pomocny, będę bardzo wdzięczny, jeśli w zamian dasz kciuka w górę, skomentujesz poniżej oraz subskrybujesz kanał. A tymczasem przejdźmy do pierwszej, być może najważniejszej rzeczy, jeśli chodzi właśnie o przerwanie tego zastoju i zniechęcenia w grze na gitarze. Zniechęcenie zazwyczaj pojawia się, kiedy nie widzimy efektu w naszym graniu. No bo granie na gitarze to jest rzecz, powiedziałbym, długodystansowa i często ćwiczenia, które robimy, są tego typu, że nie dają bezpośredniego przełożenia. To znaczy, na przykład możesz od miesiąca ćwiczyć coś takiego. I starasz się coraz szybciej to grać, o te kilka uderzeń na minutę, podwyższasz tempo co parę dni i masz jakieś tam efekty, no ale to niezbyt ekscytuje, że o tych 10 BPM-ów szybciej grasz po tygodniu ćwiczenia, no bo to jeszcze jakoś bezpośrednio nie przekłada się na frajdę z grania. No i oczywiście tego typu ćwiczenia są ważne, więc nie mówię, żeby tego nie robić, ale w momencie, kiedy dopada cię właśnie to zniechęcenie muzyczne, to warto jest na moment to odłożyć na bok albo zmniejszyć intensywność ćwiczeń, albo w ogóle sobie zrobić w nich krótką przerwę, a poćwiczyć coś, co będzie w miarę proste i da od razu przełożenie na grę, da po prostu frajdę z grania. Bo to jest bardzo ważne, tak na marginesie, żeby cały czas pilnować o to, żeby utrzymywać tę frajdę z grania, bo to jest właśnie to, co trzyma nas przy gitarze czy przy jakimś innym instrumencie. A to, co polecam Ci zrobić, to nauczyć się czegoś w miarę prostego, co opanujesz w jeden dzień, na jednym posiedzeniu z gitarą w ręce, albo przynajmniej 2-3 dni, ogólnie dość szybko i od razu, tak jak mówiłem, da przełożenie na grę. Na przykład możesz się nauczyć jakiegoś akompaniamentu do bluesa, prostego, przyjemnego. Mówię o tym dlatego, że akurat mam darmowy poradnik, więc od razu mogę odesłać Cię do jakiejś konkretnej rzeczy, którą rzeczywiście możesz zastosować. Poniżej w opisie dałem link do tego bezpłatnego poradnika, gdzie właśnie uczę jakiejś prostej aranżacji bluesa, więc jeśli nie jesteś na poziomie zupełnie początkującym, to myślę, że w miarę szybko się jej nauczysz. No i będziesz miał od razu frajdę, weźmiesz gitarę, włączysz podkład i sobie będziesz grał akompaniament do bluesa i to da frajdę i pomoże Ci pójść trochę do przodu z tym przełamaniem zastoju, bo po prostu zobaczysz efekty, znowu poczujesz po prostu frajdę z grania. Inną rzeczą może być opanowanie zagrywek. To znowu jest coś, co dość szybko możemy opanować, oczywiście o ile nie jest ona bardzo trudna, więc musisz wziąć coś, co jest na twoim poziomie, bo znowu nie chodzi o to, żebyś musiał miesiąc ćwiczyć, żeby móc to zastosować, no bo to nie jest intencja tego ćwiczenia. Tym celem tego ćwiczenia jest to, żebyś jak najszybciej coś opanował, co możesz już przełożyć do swojego grania i widzieć efekty. Więc w miarę jakieś proste zagrywki możesz na pewno znaleźć w internecie, dużo tego jest. Ja znowu mogę ze swojej strony polecić darmowy poradnik, też wrzucę w opisie link do niego, bezpłatny poradnik z 5 zagrywkami. To jest też coś, co możesz od razu włączyć sobie lekcję, tę czy jakąś inną, pograć paręnaście minut i masz jakąś jedną, dwie zagrywki pod palcami, które fajnie brzmią, możesz włączyć podkład, pograć i to daje tą frajdę natychmiastową z grania i to jest coś, co pomaga, jak już wspomniałem, przełamać właśnie ten moment zastoju czy zniechęcenia, który bierzecie z tego, że nie widzimy do końca efektów tego, co ćwiczymy, bo na przykład to, co ćwiczymy, jest bardziej długoterminowe i daje skutki w dłuższym czasie. I najlepiej, jeśli to, co będziesz teraz ćwiczył na właśnie przełamanie, na zdobycie znowu motywacji, będzie w zupełnie innym klimacie niż zazwyczaj grasz. To pomoże też ci przełamać właśnie tę rutynę, czy jeśli na przykład głównie grasz jakieś metalowe rzeczy, jakieś metalowe zagrywki, riffy i tak dalej, to może opanuj teraz dla odmiany coś nawet prostego, ale w jazzowych czy funkowych klimatach. Czyli na przykład jakiś czas temu pokazywałem aranżację bardzo prostą jazzowego kawałka i tak dalej. Coś tego typu, w zupełnie innym klimacie niż coś, co zazwyczaj grasz i to często jest właśnie takim powiewem świeżości i z racji tego, że grasz zupełnie inne rzeczy niż normalnie, dość łatwo nabrać tego właśnie świeżego spojrzenia na gitarę i powrócić do zainteresowania instrumentem. Innym sposobem na osiągnięcie tego samego, czyli pewnego powiewu świeżości, jest opanowanie czy wyćwiczenie jakiejś techniki, której do tej pory w ogóle nie wykorzystywałeś. Ja na przykład nie gram w ogóle tappingu. Jakoś tak wyszło, że ta technika mnie specjalnie nie zainteresowała do tej pory, więc mógłbym, gdybym był akurat w takim momencie, spróbować sobie parę dni poćwiczyć tapping i przez to, że jako tako już na tej gitarze gram, to z opanowaniem samych podstaw nie powinienem mieć dużego problemu, a będzie właśnie powiew świeżości, coś zupełnie nowego, jakieś nowe drzwi otworzą się do mojej gry na gitarze i to powinno też pomóc mi właśnie nabrać to świeże spojrzenie. Czyli mógłbym sobie wziąć jakąś tam zagrywkę i popróbować grać tym tappingiem. Jak słyszysz, idzie mi to tak średnio, no dlatego, że nigdy tego nie ćwiczyłem. No ale gdybym posiedział na tym pewnie godzinkę, to bym zauważył dość szybkie postępy, a o to właśnie chodzi. Chodzi o to, żeby poćwiczyć i od razu widzieć efekty, mieć z tego frajdę i to da tego kopa, żeby wrócić z energią do grania na gitarze. I drugą ważną rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest zainspirowanie się. W tym przypadku nie chodzi mi o to, co my robimy jako właśnie ćwiczenie czy granie czegoś, tylko właśnie bardziej słuchanie czy oglądanie. I pierwszą z rzeczy, ponieważ oglądasz właśnie jakiś kanał YouTube'owy, to właśnie korzystanie z tego, że mamy wiele różnych gitarowych kanałów na YouTubie.
I oczywiście nie wszystkie będą do ciebie przemawiały z różnych względów, więc znajdź taki, który rzeczywiście daje ci frajdę samego oglądania i motywuje do grania. Może to być mój, mam nadzieję, że tak jest, ale jeśli nie, to znajdź jakiś inny. Choćby w Polsce mamy Guitar Way Szymona Chudego, mamy Bazoka, mamy jakieś inne pewnie też wiele kanałów. Znajdź taki, który cię inspiruje i po prostu chwilę oglądaj i zobaczysz, że po chwili będziesz chciał, o, może ja też sobie wezmę gitarę do ręki, pogram, podoba mi się to. Czyli przez oglądanie innych i słuchanie inspirujemy się sami do grania. Może jakieś zagraniczne, wiadomo, Paul Davids, Red Schull, wiele jest kanałów, które są na wysokim poziomie, przyjemnie się ogląda i przez to może odłożysz na dzień czy dwa gitarę, ale będziesz sobie co jakiś czas oglądał jakieś jeden czy dwa odcinki i po chwili będziesz chciał samemu sięgnąć po gitarę i samemu to pograć, co oni pokazują, bo po prostu cię zainspirują. I to samo odnosi się do słuchania muzyki. To też może być bardzo dużą inspiracją. Nie muszą to nawet być gitarzyści, mogą być jakieś inne instrumenty. Ważne jest to, że słuchasz muzyki, muzyka ci się podoba i to inspiruje cię samemu do grania czy tworzenia muzyki. Ja na przykład ostatnio w aucie słuchałem sobie nowej płyty, znaczy nowej, już ma pewnie ze 2-3 miesiące, nie pamiętam dokładnie ile, z tego roku Johna Scofielda. Podobała mi się i słuchając tego myślę, o kurczę, pograłbym sobie jakieś jazzowe klimaty, przypomniało mi się, jak kiedyś rzeczywiście dużo tego ćwiczyłem, szczególnie będąc na akademii, ale też wcześniej. Mówię, o, mógłbym trochę do tego wrócić, poćwiczyć. To mnie zainspirowało i gdybym był w momencie jakiegoś takiego zniechęcenia czy braku motywacji do grania, mogło być to czynnikiem, który właśnie przełamie, da tego kopa, żeby wziąć gitarę i popróbować grać, popróbować samemu coś pokomponować, potworzyć i to mogłoby przywrócić znowu tę pasję i tę frajdę z grania. I na koniec chcę wspomnieć o trzeciej metodzie. Mówię to troszkę z obawami, z tego powodu, że może to być nadużyte i źle wykorzystywane, bo tym, o czym chcę teraz powiedzieć, jest zakup nowego sprzętu. I oczywiście jeśli cierpisz na ten tak zwany GAS, czyli Gear Acquisition Syndrome, czyli po prostu musisz ciągle kupować nowy sprzęt, no to to jest pewien problem, z którym trzeba sobie poradzić. Ale z drugiej strony, jeśli jesteś w takim momencie zastoju i od dłuższego czasu już żadnego nowego sprzętu nie kupiłeś, to być może samo szukanie, rozglądanie się, oglądanie jakichś recenzji, przeglądanie w sklepie, już to samo może dać ci nową energię do grania, a może nawet skusisz się od dawno, potrzebujesz jakąś konkretną gitarę, jakiś typ gitary, dawno już nie kupowałeś nic nowego i rzeczywiście to jest coś, co by ci się przydało, no to może jest właściwy moment, żeby się tym zająć i dzięki temu procesowi szukania, ogrywania, no i później oczywiście przywozisz do domu gitarę, masz nową, fajnie się na niej gra, fajnie brzmi, to może dać ci tego kopa do grania. Więc warto mieć to na uwadze i w strategicznych momentach wykorzystać, ale oczywiście podkreślam, nie przesadzić z tym, bo no to będzie po prostu kosztowne i samo zbieranie sprzętu jeszcze nie uczyni z ciebie lepszego muzyka. Podkreślę, że to może być także coś tak drobnego jak kupienie nowych strun. Być może masz już zużyte i jak wydasz te parędziesiąt złotych, kupisz nowe struny, zobaczysz, że lepiej to brzmi, przyjemniej się gra i już samo to może wystarczyć do tego, żeby dać ci kopa do grania. Albo nawet jeśli używasz jakichś cyfrowych rozwiązań jak Helix, Fractal czy coś, Quad Cortex czy inne tego typu Kemper, to może samo kupienie albo nawet ściągnięcie darmowego brzmienia Też już wystarczy, będzie kosztowało cię 10 dolców albo w ogóle za darmo, a już samo wystarczy do tego, żeby dać ci kopa do grania. Więc warto pamiętać, że także ten sposób może zadziałać, tylko trzeba to z głową wykorzystać. Okej, to tyle, jeśli chodzi o ten temat. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie wasze są metody na poradzenie sobie z takim zastojem czy zniechęceniem, bo myślę, że każdy z was, kto trochę dłużej gra na gitarze, już się z tym zmagał i możemy sobie nawzajem pomóc. Jeśli wam się podobał ten film, będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli w zamian dacie kciuka w górę i skomentujecie nawet jakiś prosty komentarz. No i oczywiście subskrybujecie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. To są trzy proste sposoby, jak możecie realnie wesprzeć to, co tutaj robię i mam nadzieję, że niedługo razem do tych 50 tysięcy subskrypcji dotrzemy. Jeśli chodzi o ten materiał, to już wszystko. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i przypomnę, wspominałem o darmowym poradniku z bluesowym akompaniamentem. To jest pełna lekcja z tabami, podkładem właśnie pełnego bluesowego akompaniamentu na gitarze. Więc jeśli czujesz się w miejscu, w którym stoisz w miejscu i chciałbyś to przełamać, to to jest jedna z tych rzeczy, którą polecam opanować, bo w miarę prosto do zagrania, fajnie brzmi, daje dużo frajdy z grania. Więc gdzieś tutaj na ekranie pojawi się do tego link. Nawet jeśli nie masz zastoju, a chcesz pograć bluesa, to także polecam. Więc kliknij, pobierz sobie ten poradnik, a ja już dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach.